Witam Was, z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na recenzję telefonu dla prawdziwych twardzieli. Tym razem propozycja od firmy, która specjalizuje się w tworzeniu ciężkiego sprzętu budowlanego, czyli CAT i model S czterdzieści. Ok, na sam początek zaczniemy sobie od mu-, od omówienia tutaj obudowy dookoła. Na górnej krawędzi znajdziemy śruby mocujące samą obudowę. Znajdziemy również złącze słuchawkowe, czyli jack trzy i pół milimetra. Tutaj plus za to, że tak naprawdę każdy jack tutaj powinien pasować, ponieważ nie ma tutaj wielkiego uskoku pomiędzy samą zaślepką a złączem jack. Na prawej krawędzi znajdziemy przycisk Power, troszeczkę niefortunnie umieszczony, wydaje mi się, że on powinien być troszeczkę niżej zamiast przycisku do zwiększania głośności albo do zmniejszania głośności. Niemniej jednak skok bardzo pewnie wyczuwalny zarówno jeśli chodzi o przyciski do sterowania głośnością, jak i przycisk Power. Poniżej znajdziemy taką dużą zaślepkę, pod którą możemy sobie umieścić dwie karty nano SIM i tutaj plus za to, że urządzenie jest smartfonem Dual SIM. No i możemy sobie również umieścić kartę microSD do pojemności sześćdziesięciu czterech gigabajtów. Na dolnej krawędzi znajdziemy śruby mocujące i tutaj nic więcej, a na lewej krawędzi znajdziemy złącze microU S B, również tutaj ukryte pod tego typu zaślepką. No i również znajdziemy przycisk funkcyjny, który, do którego możemy przypisać niestety tylko jedną akcję po dłuższym przytrzymaniu. Na przykład ja sobie zaprogramowałem, żeby uruchamiała mi się latarka. Po samym wykonaniu od razu widać, że mamy do czynienia z urządzeniem pancernym. Dużo tworzywa sztucznego, tworzywa sztucznego, które jest lekko gumowane. Tutaj również z tyłu mamy taką perforację tego tworzywa, dzięki czemu kiedy urządzenie jest na przykład mokre bądź jakoś ubrudzone, nadal dość pewnie trzyma się go w dłoni. Sama ramka po prawej, a także po lewej stronie posiada taką wstawkę właśnie z aluminium, natomiast z tego co zauważyłem po dużej liczbie upadków, niestety jakieś wgięcia, zarysowania na tym będą niestety powstawać, więc to trzeba mieć na uwadze. Obiektyw aparatu niezwykle wytrzymały, urządzenie sporo razy przyłożyło na beton właśnie samym tyłem i nie było problemu, żeby tutaj coś pękło, nic z tych rzeczy się po prostu tutaj nie zdarzyło. Same tutaj ranty są dodatkowo też wzmacniane przez taki gumowany plastik. Co warto wspomnieć, z przodu mamy do dyspozycji takie fizyczne przyciski nawigacyjne. Szczerze mówiąc, pierwszy raz spotykam się z tego typu rozwiązaniem, natomiast sam ich skok jest bardzo fajnie wyczuwalny. No i również kiedy urządzenie jest zalane jakąś wodą i ciężko obsługuje się dotykiem, te przyciski nadal po prostu działają i nie ma z tym najmniejszego problemu. Natomiast taki minus troszeczkę, że nie możemy sobie wybudzić niestety wyświetlacza za pomocą naciśnięcia jednego z tych przycisków. Urządzenie waży sto osiemdziesiąt pięć gram, jego grubość wynosi dwanaście i pół milimetra, więc są to wartości jak najbardziej akceptowalne, jeśli chodzi o, e, urządzenia pancerne, odporne na upadki, na wodę, na kurz. No i teraz zapraszam Was na kilka takich ujęć z różnych testów wytrzymałości, jeśli chodzi o upadki, zalania wodą, jakie wykonałem na CAT S czterdzieści. Na pokładzie CAT S czterdzieści znajdziemy wyświetlacz o przekątnej cztery i pół cala. Jego rozdzielczość to jest dziewięćset sześćdziesiąt na pięćset czterdzieści pikseli i zapewnia nam to zagęszczenie na poziomie dwustu trzydziestu czterech pikseli na cal. Sam wyświetlacz wykonany w technologii I P S, natomiast samo odwzorowanie kolorów, szczerze mówiąc, trochę jednak pozostawia do, do życzenia. Przede wszystkim mam tutaj zastrzeżenia właśnie do kątu widzenia, ponieważ pod pewnym takim wychyleniem, szczególnie to się objawia na białym, jakimś tle uruchomionym na wyświetlaczu, po prostu ten obraz nam żółknie i zmienia swoje właśnie nasycenie kolorów. Nie do końca to, to mi się spodobało. No i właśnie samo odwzorowanie kolorów, one są jakieś takie po prostu wyprane, sama biel też jest lekko właśnie żółta i to mi się nie do końca spodobało. Również za urządzenie, które kosztuje tysiąc sześćset złotych, tak naprawdę wyświetlacz powinien być dużo lepszy i tutaj taką natywną rozdzielczością powinna być H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli. I tutaj niestety za wyświetlacz CAT S czterdzieści zbiera ode mnie minus.
Co do samej baterii, mamy tutaj trzy tysiące miliamperogodzin, no i z samymi wynikami też nie byłem jakoś powalony. Urządzenie powinno wytrzymać taki solidny dzień użytkowania, ponieważ tutaj wynik uzyskałem w okolicach pięciu godzin podświetlonego ekranu, natomiast przy urządzeniu właśnie pancernym, które powinno dużo wytrzymać, wydaje mi się, że takim zwykłym wynikiem powinno być około dwa dni użytkowania. Tutaj niestety tego nie uzyskałem przy mocnym użytkowaniu, ponieważ przy słabszym użytkowaniu wydaje mi się, że urządzenie półtorej dnia powinno na jednym ładowaniu wytrzymać się, ale mimo wszystko widziałbym tutaj baterię chociaż o pojemności trzy tysiące pięćset miliamperogodzin. CAT S czterdzieści działa na procesorze Snapdragon dwieście. Przypomnę, że urządzenie kosztuje tysiąc sześćset złotych bez jednej złotówki. No i szczerze mówiąc, Snapdragon dwieście naprawdę za takie pieniądze nie spodziewałbym się po prostu tego, no ale niestety właśnie mam tutaj taki słabszy, dość niskopółkowy właśnie można powiedzieć procesor. Dodatkowo układ graficzny Adreno trzysta cztery i tylko jeden gigabajt pamięci RAM. Zapytacie, jak to działa? Działa przeciętnie niestety i muszę to powiedzieć. System jest taki dość ospały, takie animacje różne wykonują się często dłużej niż na innych smartfonach, na przykład ze Snapdragonem czterysta bądź Snapdragonem czterysta dziesięć. Również z jednym gigabajtem pamięci RAM też nie poszalejemy. Jeśli mamy dużo aplikacji uruchomionych w tle, urządzenie będzie troszeczkę niestety nam tutaj zacinać. Natomiast takim dużym zaskoczeniem dla mnie było to, że po uruchomieniu Real Racing ta gra po prostu działała jak powinna. Nie było jakichkolwiek zgubień klatek i innych tego typu rzeczy, jakichś właśnie klatkowań. Gra po prostu działała płynnie, więc tutaj takie drobne zaskoczenie. Natomiast jeśli chodzi o takie użytkowanie na co dzień, smartfon jest dość powolny, więc to na pewno trzeba mieć tutaj na uwadze, jeśli jesteście zainteresowani jego zakupem. Sam system, tutaj ogromny plus za to, że CAT jakoś mocno nie obciążył tego urządzenia przez zasobożerną nakładkę, więc tutaj jeszcze można powiedzieć, że ta płynność jest w miarę uratowana. Mamy do czynienia tutaj z Androidem pięć jeden Lollipop, to jest na pewno plus za to, że dostajemy w miarę najnowszą wersję Androida tutaj na start. Z takich dodatków od Cata, no to inna takie, to tutaj aplikacja właśnie od wiadomości tekstowych, kilka takich aplikacji również dołożonych, między innymi pakiet biurowy. Tutaj plus za to, że również urządzenie ma radio F M, więc jeśli ktoś tego po prostu potrzebował, tutaj również to mamy na start. Tego, czego nie jestem w stanie trochę zrozumieć. Zobaczcie, kiedy uruchamiamy tutaj App Drawer, od razu zmienia się na czarne tło. Dlaczego? Mogło zostać białe i te, tutaj nie byłoby problemu z tą animacją i z tą taką dziwną zmianą koloru. Taki szczegół, ale mnie to muszę powiedzieć, że podczas testów troszeczkę drażniło. Również jeśli chodzi o interfejs ostatnio otwartych aplikacji, te przyciski, menadżer zadań, a także wyczyść wszystko, tak jakby na siłę dodane i jakby ktoś po prostu o tym zapomniał. Ja wiem, to są szczegóły, ale Szczerze mówiąc, jeśli płaciłbym za urządzenie te tysiąc sześćset złotych, tutaj te zastrzeżenia niestety bym po prostu widział. Z ciekawych funkcji, no to na pewno taki właśnie mamy tutaj przycisk funkcyjny. Szkoda, tak jak wcześniej powiedziałem, że możemy sobie przypisać tutaj tylko jedną akcję i tylko jedną akcję po dłuższym przytrzymaniu. Tutaj możecie właśnie, mogliście właśnie zobaczyć, że urządzenie też troszeczkę się na chwilę zastanowiło. No i możemy sobie ustawić nic nie rób, obudź urządzenie, powiadomienia, wyświetl ostatnio otwarte aplikacje Google, latarkę, ja miałem ustawioną latarkę, ale również możemy sobie ustawić uruchomienie jakiejś konkretnej, wybranej przez nas aplikacji. No i jeśli chodzi o ciekawe funkcje, to jest tak naprawdę tyle. Reszta tak naprawdę czysty Android w czystej postaci i nic tutaj ponad to nie dostajemy. Co do samego aparatu, tutaj również tysiąc sześćset złotych, przypomnę jeszcze raz, że płacimy za to urządzenie. O ile przednia kamera dwa megapiksele powinna w zupełności nam wystarczyć, to tyle tylny aparat osiem megapikseli, no niestety robi takie przeciętne zdjęcia. Nie powiem, że jakoś bardzo złe, ale jednak przeciętne. Troszeczkę im brakuje szczegółowości, nasycenia kolorów, więc to niestety trzeba mieć tutaj na uwadze, więc niestety zdjęcia wychodzą dość przeciętne. Co do samej aplikacji aparatu, jest ona w całkiem ergonomiczny sposób zaprojektowana. Mamy ustawienia, lampa błyskowa, zapisuj lokalizację, rozmiar zdjęcia, jakość zdjęcia, samowyzwalacz, miejsce zapisu. Tutaj również plus za to, że mamy takie manualne parametry robionych zdjęć, czyli tryb ostrości, ekspozycja, także wartość I S O. Możemy sobie włączyć również H D R, możemy sobie nanosić jakieś filtry od razu na nasze zdjęcia, więc tych funkcji jest tak naprawdę tutaj dość dużo. Możemy sobie właśnie tutaj też pomiędzy różnymi trybami się przełączać, ale siłą rzeczy nadal ten aparat jakością swoich zdjęć niestety nie powala. Sama, samo łapanie fokusa jest dość szybkie, to było też takie lekkie zaskoczenie, no i prędkość robienia zdjęć powiedzmy, że w miarę akceptowalna. Natomiast jeszcze raz przypomnę, tysiąc sześćset złotych i tutaj jednak też spodziewałbym się troszeczkę lepszego aparatu. Przechodząc do podsumowania, CAT S czterdzieści na pewno jest to odporny smartfon tak naprawdę na wszystko, na upadki, na kurz i na tego typu właśnie rzeczy. To wszystko powinien wytrzymać, więc dla osób, które potrzebują urządzenia właśnie na budowę, w jakieś ciężkie warunki, w teren, jak najbardziej to się sprawdzi. Natomiast ta cena, to mnie troszeczkę nurtuje. Dlaczego za to urządzenie przyjdzie nam zapłacić tysiąc sześćset złotych, skoro patrząc na specyfikację dostajemy po prostu średniaka, żeby nie powiedzieć, patrząc na sam procesor, dostajemy urządzenie z niskiej półki, więc tego nie jestem, nie jestem w stanie niestety tu, tutaj zrozumieć. Natomiast to, do czego został ten smartfon stworzony, czyli do bycia odpornym, to wszystko jak najbardziej dobrze się tutaj sprawdza. Dobra, tak więc w samej recenzji CAT S czterdzieści to jest na tyle. Zapraszam Was oczywiście do komentowania, do subskrybowania, a tymczasem się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was, na razie.